Rozwój. Niezależność. Wielkie inwestycje dla pewnej przyszłości. Orlen to więcej niż przystanek na drodze. To droga. Energia jutra zaczyna się dziś.
Jeśli każdy, no prawie każdy ma swoje miejsce, to musi być miłość. W banku B N P Paribas też kochamy zwierzaki. Z kartą Pupil zyskujesz zniżkę w Maxi Zoo i dodatkowo do czterystu złotych w promocjach. B N P Paribas. Bank dobrych decyzji.
Czujesz się ociężały?
Czemu nie spytasz swojej wątroby? Essentiale Max przyspiesza regenerację wątroby.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Essentiale Max.
Moja odporność ostatnio szwankuje. Kości też są słabsze.
Mnie polecono Molekin D trzy plus K dwa, bo to kompleksowy skład w tak dobrej cenie. Dla mnie jest skuteczny. Sama zobacz wyniki badań. Molekin zdecydowanie podniósł u mnie poziom witaminy D. Mój lekarz będzie dumny.
Tak, bo Molekin zawiera witaminy D i K, które wspierają działanie wapnia. Dzięki temu dba o mocne kości, ale też o odporność. Teraz dostępny w opakowaniu promocyjnym.
Molekin. Na odporność i mocne kości.
Ej, wyskoczył mi w wężu Big Tasty.
Big Tasty znika z McDonald's. Wszystko przez grę na komórkę.
To było jakoś tak.
Nieważne jak zniknęły. Big Tasty Bacon i inne ikony lat dwutysięcznych znowu w Maku.
Witaj w Douglas. Tu usta mówią więcej niż słowa. Tu kolory prowokują spojrzenia. Tu powietrze ma zapach perfum. Tu ty jesteś definicją piękna. Douglas. Welcome to beautiful. Odkryj swoje ulubione produkty w perfumeriach i na douglas kropka p l. Teraz z darmową dostawą.
Szybka pomoc na katar? Ksylożel nie wycieka i odtyka nos na długo.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Moc działania bez wyciekania.
Wszystko, czego możesz szukać w kawie, znajdziesz z Philips Latte Go. Świeżo zmielone ziarna, aksamitna pianka i aromat, któremu ciężko się oprzeć. Odkryj wszystkie swoje ulubione kawy na nowo. Philips Latte Go. Zawsze jest dobry moment na dobrą kawę. A teraz czasu masz więcej dzięki najszybszemu myciu.
Lenor Unstoppables. Dodaj perełki zapachowe do każdego prania, by uwolnić prawdziwe tornado świeżości. Ten zapach jest tak intensywny, że utrzymuje się przez cały dzień. Nawet wieczorem.
Lenor Unstoppables. Kup jednorazowo dwa dowolne opakowania perełek zapachowych Lenor i weź udział w konkursie.
Zdmuchnę pianę i coś dostanę?
Teraz w aplikacji Rossmann kropka p l miliony złotówek do złapania. Codziennie zdmuchuj pianę i odkrywaj nagrody.
Skąd ta piana, kochanie?
Bawię się w Rossmannie.